Hej, hejka, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić squishy. Ja próbowałam tu coś zrobić, ale mi trochę nie wyszło. Myślę, że dałam za mało waty, bo jest takie zbyt płaskie jak naleśnik. No, potrzebujecie jakiejś miski albo kubka, żeby odrysować kształt. Nie, jak chcecie małe, to bierzecie coś małego, jeśli chcecie duże, to duże. Ja wziąłem taką miskę, bo robiłam małe i no. A myślę, że duże byłoby fajniejsze, więc po prostu mam taką miskę. I trzeba zostać, wzięłam akurat dwie kartki, bo to jest bardzo duże i dwie się na tym nie zmieszczą. A zanim jeszcze zaczniecie oglądać, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo lecę po dwieście subów. Dobra, to potrzebujecie tego ołówka, taśmy klejącej, ym, takiej dużej albo takiej małej, normalnej i watę. Potem jeszcze pójdę do Wery, bo mam jej <laughs> trochę za mało, więc no. Ale najpierw odrysowujecie miskę albo kubek. Dwa razy, bo no. Odrysowujecie dwa razy miskę albo kubek, zależy co tam macie. Um. Okej, jak ktoś jest nierówny, no to trudno. Nie musi mieć równo. To drugie kółko musimy zrobić ręcznie. No, jak już odrysowaliście, to jest to. Tu zaczynam bo to nie będzie potrzebne. No wiadomo, może jest trochę gorszy, bo rysowałam to od ręki. Dobra, najpierw rysujcie sobie jakiś kształt. Zależy, co chcecie. Kotka, pieska, tylko z przodu robicie przód, a z tyłu tył. Tak jak kot kota, to z przodu buźka, z tyłu ogonek, którego tu nie widać. Ale Bardzo wam to w ogóle polecam robienie tego squishy, bo może być to fajne na prezent dla kogoś. No i jak sobie coś tam narysujecie, ja nie wiem, co narysować. Możecie też takie puste zostawić, nie musicie akurat rysować. Potem dajcie mazaki, możecie to puste pole nawet pokolorować, albo to zwierzątko, po prostu bierzecie markery i kolor, kolor, kolorujecie. No chyba, że nie chcecie, to nie musicie. Wiecie, mam taki mazak, który przebija. Muszę wziąć chyba więcej kartek. Które najwyżej marnuję kartki, ale no dobra, ja nie koloruję tym, bo zobaczcie, ile kartek się zmarnowało. A dobra, spoko, jedna to. Jedna to tam nic. Dobra. Ale dobra, już nie koloruję tym, bo no. Wezmę inny.
Maja, kółko będzie dziwne. Dobra, myślę, że nie będę was przynudzała, jak <laughs> maluję kółko. W sumie to nie o to chodzi, no żebym was przynudzała kolorowaniem, bo w sumie to nie o to chodzi. Gdzie mi spadła zakrętka? Tutaj. Później będę sobie będę musiała myśleć, bo tu mam, no, obieram. Jeśli chcecie, to możecie napisać w komentarzach, o ile będą otwarte, co zostawicie na Dzień Dziecka. No. Ja miałam to takie wczoraj, bo wczoraj dostałam prezent na Dzień Dziecka. Wczoraj dostałam to, co miałam dostać na Dzień Dziecka, czyli takie gogle V R, się zakłada takie gogle i się gra, nie wiem, czy kojarzycie takie okulary, gogle V R. Ja właśnie byłam, ja nie dostałam tego, ale byłam w takim miejscu. Um, no. A mama miała coś kupić ze sklepu Jersey. I na Dzień Dziecka ja się jej dzisiaj zapytałam, kiedy mi to kupić. Powiedziała, że w tym tygodniu. Ja tego będę akurat bardzo pilnowała. Może nie akurat od tego, nie tylko w ten poniedziałek albo wtorek albo coś. Chyba bardziej tak, nie wiem. Albo w tym, ale <laughs> jak w tym, to już tylko jutro można to zamówić. Albo w przyszłym mówiła, czyli nie w tym, czyli w przyszłym. Nie wiem, ale na pewno w którymś mama mi... W którymś tygodniu mama musi mi to zamówić, bo mi jest obiecała dawno tam temu, że mi to zamówi.
Jeśli macie ochotę, to poza zasubskrybowaniem mojego kanału, to możecie też zasubskrybować kanał Magiczny Świat Hani G jeden dwa trzy albo nie, no chyba G jeden dwa trzy dwa trzy, nie wiem, nie jestem do końca pewna. Może łatwiej zasubskrybować kanał Magiczny Świat Hani, wtedy wam powinno wyskoczyć. A jak nie, to ja w komentarzach ją, ozna ją oznaczę, po prostu klikniecie w to i wam powinien, i wyskoczy wam jej kanał. No i możecie zasubskrybować mój kanał i jej. Bardzo was zachęcam, bo warto, mamy czasami bardzo głupie pomysły. Kto wpada na głupsze pomysły? <laughs> No oczywiście, że ten magiczny świat. No, wpada na głupsze pomysły. Mm. Mm. No ogólnie mam dwa kanały, ale wrzucę na jeden i wrzucę na Hanię Gruta, Gruta już tam nie wrzucę. Bo coś wtedy nie mogę wrzucić na ten magiczny świat Hani i utworzę nowe, ale jak mogę iść to na tamten wrzucać, to już nie wrzucę na ten. Jakby tak prowadzić dwa kanały, to jest ciężko. Ja ogólnie bym chciała mieć jeszcze jeden kanał i to by był kanał pewnie gamingowy jakiś. Ale nie wiem, jak właśnie utworzyć drugi kanał. No dobra, to ja już właśnie nie będę zanudzała tym kolorowaniem, bo mam jeszcze jedno całe kółko do pokolorowania. Mam jeszcze tyle do pokolorowania.
Więc nie będę was zanudzała. Tylko po prostu widzimy się, jak pokoloruję. Okej, już pokolorowałam. To prawda, gdzieś tu jeszcze biały prześwituje. Ale no. Jeszcze poszłam po watę. Więcej waty. I teraz to wycinamy tu. Mm. Mam nadzieję, że wam się też squishy spodoba. Mm. No to oczywiście małe też jest fajne, ale ja chyba za mało to dajcie, żeby wziąć tej waty, bo no. Okej. Jak już wytnęliście dwa kółka, albo trójkąt, zależy co tam namalowaliście na tych kartkach, to teraz no kiedyś macie, mamy taśmę, po prostu naklejamy tak, tak całe. Oj, słuchajcie, oderwało mi się. No nie, nie wiem, co się dzieje. Nawet to mi się nie... Okej. Naklejacie i lecicie tak w dół. I to samo robicie z drugim kółkiem. Widzimy się, jak ja już to zrobię, bo mi to trochę zajmie. Okej, jeśli już zakleiliście dwa kółka, no, O. Nie, dobra, udało mi się trochę. Oj. Dobra. Udało mi się trochę, ale powinno to mniej więcej wyglądać o tak będzie. I teraz muszę to naprawić. No Jezu, jak to jest wkurzenie. Ale się źle oderwało, no ja nie mogę. Trudno, najwyżej nie wyjdzie. Mam nadzieję, że wam się potem te końcówki taśmy, jak wam coś zostało, to obcinamy, bo to, to nie może być. Najwyżej nie wyjdzie. A jak nie wyjdzie, to usunę ten film. Albo go po prostu nie wstawię, bo jeszcze go przejrzę. Mm. No o Jezus. No o Jezus Maria. Okej, myślę, że trochę uratowałam sytuację, ale nadal to nie wygląda zbyt fajnie. Jeszcze tylko drugie.
Okej. Dobra. Mamy. Teraz je sklejamy, ale zrobię małą szparkę, żeby wepchnąć tą pianę. Tfu, nie wiem, jaką pianę, watę. Jeju. Okej. Jeśli tu, jeśli tu się robi, to, ale to koniecznie ją zakleić. Mm. Dobra, to mała szparka jakaś może zostać. Znaczy według mnie może zostać, nie wiem. Ale bo się zrobiłam go taka dziura wielka, to ją muszę nie. No i to takich szparka. Znaczy, Nie wiem, czy w ogóle widać, ale że mi to wszystko już pęka. Nie będę używać, bo to ją się tak ciężko. Okej. To już posprzątać to bardziej. To squishy. Powinno być bardziej takie wypukłe niż takie proste. O. I powinno być takie fajnie. Jeśli coś tam tak ten, to możecie to jeszcze zakleić. Ale no, chodzi o to, że po prostu to nie, nie powiem. No bo jak wiadomo, to ono nie wylatuje, to jest dobrze. Eee, no dobra, ja chyba zapomniałam zastopować. Dobra. To to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Eee, no a ja się już będę z wami powoli żegnała. Hmm. Tak oto wygląda to, to squishy. Jeśli jeszcze macie różne pomysły, jak coś zrobić, to jak będą otwarte komentarze, to piszcie w komentarzach, mogę to jak, mogę to jak zrobić gwiazdę z papieru na przykład. Jak to jak, na przykład jak to zrobić, jak takiego smoka takiego, nie wiem, czy kojarzycie takie, takiego mam, takie, czekajcie, może uda mi się to pokazać. Hops, hops, hop, takie coś mam. No.
No takie dwa mi się będzie wydawało, to bo jest większe i no. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Powtarzam to kolejny raz. Wiem, nie, jeszcze nie jestem taka perfekto. No, dobra. Więc jeśli chcecie, żeby było więcej filmów tego typu, to zostawcie pod tym filmem dwa tysiące łapek w górę, bo myślę, że to będzie dla was, nie wiem, czy łatwe, czy ciężkie, bo na razie mam mało widzów. Lecę dopiero po dwieście, po dwieście, a na ten, a na dwieście też zrobię specjal, bo ja na sto, na dwieście, na trzysta, na czterysta, na pięćset, sześćset, siedemset, osiemset i dziewięćset robię specjal, a na tysiąc będzie wielki specjal. Więc warto dobijać ten, ten tysiąc, bo wtedy będzie fajny specjal. No. Do następnego odcinka.